Dla większej chwały Twej i zbawienia ludzi. Dla większej chwały Twej i zbawienia nas.
Ja też dzisiaj chcę Ci zadać pytanie.
Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi o prawdzie i o kłamstwie. Możesz okłamać drugiego człowieka i samego siebie. Boga nie okłamiesz. Nawet jak mówisz coś kłamliwego, to tak naprawdę oszukujesz samego siebie. Możesz też odejść od Boga, od wiary, od Kościoła, od świętości, ale musisz pamiętać o jednym. Zawsze możesz powrócić, jeśli się opamiętasz. Na koniec mam jeszcze pytanie. Ile razy i kiedy zdarza ci się kłamać, oszukiwać, mówić nieprawdę? W jakich sytuacjach? Tak samo jak ile razy i kiedy potrafisz się na czas opamiętać, aby powiedzieć prawdę. Nie daj się manipulować. Żyj w prawdzie, mów prawdę. Tylko prawda może nas wyzwolić.